Serdecznie witam seniorów. Dzisiaj wasze wnuki chciały wam gorąco podziękować wierszem i piosenką za waszą miłość i gotowość niesienia pomocy w każdej chwili. Zapraszam serdecznie na chwilę wzruszeń i wspomnień.
Witamy Was, witamy. Na przedstawienie zapraszamy, które rozpocznie się za chwilę, by uczcić święto dzisiejsze miłe.
Zapraszamy Was, kochani, na chwilę wspomnień niezapomnianych, czasami głęboko w sercach skrywanych. Usiądźcie wygodnie, wyruszamy.
Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. Usiądą sobie z nami i czasy młodości będą wspominali. Jak dziadek babcię na kawę zapraszał do... Posłuchajcie.
Mały tak, że zaledwieś wszedł, zniesiesz głos, aż poszedł mimochodem. Kamień w wodę, wpadnie coś z bardzo wielkich spraw, w czarny dom, mały ptak, kamienki.
To co, że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli, to ważne, że są z nami.
A jak babcia i dziadek czas wolny spędzali, gdy nie byli tacy całkiem mali na rajdach?
Idę w góry, wyżej, wyżej. Mama ciao, mama ciao, mama ciao, ciao, ciao. Idę w góry, hen wyżej, wyżej. Ile kwiatów kwitnie tam. Idę w góry, hen wyżej, wyżej. Ile kwiatów kwitnie tam.
Góry nasze góry, wy wysokie szczyty, kto was przewędrował? Babcia i dziadek rodowity.
Wy zawsze wszystko, wy zawsze wszystko najlepiej wiecie, smutno by był. Co dobre szybko się kończy, rajdy też tak szybko mijały. Nadchodził już czas powrotów, a że wtedy ulice nie były aż tak pełne samochodów, babcia i dziadek z powrotem radzili sobie w sposób odważny i śmiały.
Jedziemy,
Autostopem jedziemy, autostopem. W ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę. Gdzie szosy biała nić, tam śmiało, bracie, wyjdź i nie martw się, co będzie potem. Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz. Autostop, autostop, wsiadaj, bracie, dalej hop, rusza wóz, będzie wiózł, będzie wiózł nasz dziś ten wóz.
Po rajdach przychodził czas na odpoczynek, a wtedy babcia i dziadek muzykę włączali, rytmami lat siedemdziesiątych się delektowali.
Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, chcą przez życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, może mnie o rękę prosić choćby dziś. Z nim by było szczęście moje dwie gitary i nas dwoje to marzenie w sercu budzi niepokoje. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, ja zawrócę mu gitarę, a on mnie. Każdy z gitarą byłby dla mnie parą, więc para najlepsza gitara i ja.
Jak minął dzień, jak ci się dziś pożyło, jak minął dzień, czy ci się coś skończyło, czy może dziś coś się zaczęło ci? Kto wie? Jak minął dzień, jak minął dzień dzisiejszy, jak minął dzień, czy warto się obejrzeć, czy z dala mu zawołać żegnaj dniu?
Parasolki, parasolki, dla dorosłych i dla dzieci. Parasolki, parasolki, kropla przez nie przeleci. Parasolki, parasolki, Parasolki bardzo tanie, parasolki, parasolki, proszę brać, panowie, panie, proszę brać, panowie, panie, proszę brać, panowie, panie.
Tak szybko mija czas, dziadek i babcia mają dziś nas.
Ja was, babciu i dziadku, kocham jak stąd dotąd.
A ja was kocham jak stąd do sufitu.
A ja was kocham jak stąd do słońca.
Widzicie, ja, widzicie, jaka to miłość gorąca.
Nowy rok, pora życzeń składać. Wszystkie wasze wnuki stoją tu przed wami. Dwanaście życzeń dla babci i dziadka składa dzieci gromadka.
Miesiąc styczeń się raduje, że dzień babci dziś świętuje. I dla dziadka są życzenia, i tych życzeń są spełnienia.
Luty jestem miesiąc mroźny, bywam czasem bardzo groźny. Będę miał dużo roboty, aby smuchnąć babci twarzy troski, smutki i kłopoty.
Jestem marzec i wraz z wiosną, jakże porą nam radosną. Niosę bukiet kwiatów związanych wraz z uśmiechem w śniegu wplątanym.
Miesiąc kwiecień wszystkich wita, o zdrowie wasze pyta. W zimno ciepło się pobawmy i choroby w dal odstawmy. Babciu, dziadku, bądźcie zdrowi i na spacer iść gotowi. Z wnuczkiem, wnuczką baraszkować, także czasem pofiglować.
Ogrodniczkę się zabawię, mnóstwo kwiatów wam zostawię. Życzeniami szczęścia daję, a wszak to ja jestem majem.
Tęczy pięknej, doskonałej życzę dziadkom. Nie zabiorę tych kolorów przecież kwiatkom. Dam je z głębi serca swego, z uśmiechem od każdego.
Lipiec miesiąc słodki jestem, swe słodycze rozdam z gestem. I dla babci, i dla dziadka dam nie słodkie jak te ciastka.
Sierpień jest miesiącem letnim, miłość niesie z wiatrem ciepłym. Kochajcie się w każdy dzień, aby blasku nie przykrył cień. Wrzesień dary babci niesie, tak jak złota polska jesień. Zdrowe śliwki, jabłka, gruszki, tak ze pora nać pietruszki. Wrzesień daje, jedzcie proszę, witaminek pełna kosa.
Ja październik jestem mglisty, dywan z liści mam złocisty i tak złoty i bogaty dni wam życzę, jakieś jedną piękną porę właśnie widzę.
Tu się kłania pan listopad, z drzew już opadł ostatni liść, a choć smutno śpiewam deszczem, dla babci i dla dziadka zagram ze świerszczem. Przy kominku melodyjka pięknie płynie, dla najdroższych to jakże chwila jedyna.
Grudzień wita was serdecznie, zasiądźcie przy stole grzecznie, niech świąteczny czas zgromadzi was.
Dlaczego kochamy babcię i dziadka, bo nigdy nie dręczą nas pytaniami? Dlaczego jesteśmy tacy nieznośni? Dlaczego gubimy guziki i czapki? Dlaczego psujemy zabawki?
Babcia i dziadek nie pytają nas o to i za to, że tacy są właśnie, uśmiechamy się do nich najweselej i najjaśniej.
Żyj nam, babciu, lat dwieście, boś najlepsza w całym mieście. Ty za bardzo rozrabiamy, po twe skrzydło uciekamy. Ty nas zawsze wytłumaczysz, wszystkie błędy nam wybaczysz. Bądź więc zdrowa i uśmiechnięta, tego życzą ci wnuczęta.
Dziś dzień dziadka, nie psocimy, tylko dobrze ci życzymy. Ty obronisz nas od draki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy cię serdecznie, żyj nam, dziadku, długowiecznie.
I jeszcze prosimy teraz, na następnych parę lat podarujcie swym wnukom worek pełen dobrych rad. Moje życzenia zdrowia dotyczą, niech lata wasze tu się nie liczą. Niech babcia nigdy nie choruje, a dziadziu zawsze niech nam panuje.
Wy zawsze wszystko najlepiej wiecie, smutno by było bez was na świecie. Uczycie kochać, być dobrym, uczciwym, życzliwym, uczynnym, ciepłym i wrażliwym. Bardzo, ach bardzo was za to kochamy i piękną piosenkę teraz zaśpiewamy.
Goni, goni ją ten wstrętny czas. Tata stara się jak może, aby z nami być. Ale trudno jest na co dzień tak spokojnie żyć. Babcia z dziadkiem zapraszają, by się u nich skryć, a tam lody kolorowe i zabawki odlotowe, karuzela i spacer z psem. Wszystko wyczarował dziadek z babcią, ja to wiem, a tam korki, jak kłębuszki, a tam bitwa na poduszki, potem pizza, a może dżem. Wszystko wyczarował dziadek z babcią, ja to wiem.
I ja również dołączam się do tych serdecznych życzeń dla Państwa. Niech Wam zawsze zdrowie dopisuje i miłości wnuków nie brakuje. Jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego.